Witam serdecznie, moi drodzy, w ten kolejny wspaniały wiosenny już dzień. Na samym początku chciałem wam bardzo podziękować za wszystkie właśnie y, ostatnie odzewy, za wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie, wiecie, polubienia, za wszystkie, wiecie, dobre wiadomości, które do mnie wysyłaliście. No jest to też, wiecie, no dla mnie to też, też takie spoko budujące, no bo w swoim otoczeniu nie mam takich ludzi, jakich spotkałem poza swoim otoczeniem, czyli was. No i y, jest to budujące, tak? Otaczaj się ludźmi takimi, jakich, jacy pozwalają ci wzrastać, tak? No i to jest to, także dziękuję wam bardzo na samym początku. No i teraz po raz kolejny przewałkujemy sobie ten temat tego wszystkiego, co się, moi drodzy, dzieje, no bo te, świat, te czasy są wspaniałe, te czasy są świetliste. Słuchajcie, po raz pierwszy jako ludzkość stajemy przed świadomym wyborem, tak? Bo tak jak już wcześniej wspominałem, prawda jest na wyciągnięcie ręki, wystarczy tylko zechcieć ją, moi drodzy, poszukać, odnaleźć, skonfrontować się z nią, tak? Aby mm, zobaczyć, co się dzieje, żeby zobaczyć, co się dzieje podczas tej, jakby to powiedzieć, opadającej kurtyny iluzji, moi drodzy. Więc wszystko, wszystko możemy, słuchajcie, zaobserwować, wszystko możemy y, sprawdzić, wszystko możemy zweryfikować, moi drodzy, ponieważ żyjemy w czasach decydujących, w czasach wyboru, w czasach, słuchajcie, niech to będzie apokalipsa, ale w tym znaczeniu, wiecie, ujawnienia, ukazania prawdy, ukazania tych negatywnych schematów, w których żyliśmy i które nie do końca nam służyły, więc dzieje się ta apokalipsa, słuchajcie, tak, wielkie będzie, nie wiadomo co się działo, a to chodzi po prostu o ujawnienie prawdy, o oczyszczenie, o upadek starych struktur, które nam do tej pory, no, troszeczkę mąciły, tak? Jeżeli te struktury już upadły, już upadają, już są w rozsypce, już ludzie widzą, jak to się wszystko, moi drodzy, je i układa. No bo jeżeli ludzie, jeżeli niezależni lekarze, jeżeli niezależni prawnicy, jeżeli niezależne osoby, które sprzeciwiły się, jakby to powiedzieć, temu systemowi i mówią oficjalnie, słuchajcie, badania takie i takie, prawo tak i tak, a y, to wszystko, ta cała, te wszystkie sztuczne państwa, które powstały, no to bazują na strachu i na właśnie y, tym całym, jakby to powiedzieć, systemie, na tych wszystkich niskowibracyjnych informacjach, strukturach, które stworzyli po to, aby kontrolować właśnie sobie ludzi i podporządkowywać ich, aby nie zadawali pytań, aby po prostu byli trybikami w tej maszynie, którą oni sobie tam rozpędzili, rozhulali i która w tym wymiarze tutaj trzy D została osadzona i, jakby to powiedzieć, rozhulana, tak? Ale w momencie, gdy mówię, zaczyna się wszystko zmieniać, doszliśmy do tego momentu, że no każdy czuje, no nie wiem, jak ktoś nie czuje, no to, no to mi przykro, tak? Ale no <laughs> większość ludzi y, czuje, moi drodzy, że Dzieje, dzieje się, dzieje się bardzo dużo na wielu płaszczyznach. Wychodzi prawda na jaw, światło na jaw, słuchajcie, oraz ludzie, różni ludzie spotykają się, rozmawiają, wymieniają poglądami, wymieniają swoimi faktycznymi informacjami, doświadczeniami, które przeżyli, tak? No i dzięki, dzięki temu większa część ludzi może gdzieś tam coś popatrzeć, jakieś swoje puzelki, te, które rezonują oczywiście, tak? No bo ja to mówię od samego początku, ja nie jestem za, żadnym wyznacznikiem prawdy, ja mówię to, co ze mną rezonuje, to, co mi się układa w całość, to czym ja chciałbym się z wami podzielić, tak? Ale ja nie jestem żadnym, słuchajcie, nie wiadomo kim. Jestem taki sam jak wy, dzielę się tym, co mi przychodzi do głowy, dzielę się tym, co y, mam w sobie, dzielę się tym, co po prostu, no, mm, zamiast dusić w sobie i gdzieś tam przewałkowywać, mogę, y, mogę podzielić się z wami, więc jest to zarówno y, pożyteczne dla mnie, jak i dla was pewnie, tak? Więc moi drodzy, więc moi drodzy, zobaczcie już takie, wiecie, informacje gdzieś, które docierają, y, gdzie sami ci po prostu, jak się wiecie, jak się cały czas kłamie, jak cały czas się gdzieś tam jak mataczy, no to w końcu się y, gdzieś można potknąć, gdzieś się można y, za, za, zagubić w tym wszystkim, tak? No i tutaj mamy pan Pinkas, to jest były, były szef G I S-u i powiedział, że wirus to jest czysta socjologia. W tamtym chyba, nie wiem, szóstego albo siódmego marca jego wypowiedź się pojawiła taka, że wirus to jest czysta socjologia. No i tak, idźmy dalej tym tropem, no to skoro światowi lekarze, mówię, lekarze z różnych krajów, z różnych, mówię, lekarze z wykształceniem, z różnymi tytułami i tak dalej, i tak dalej, mówią, że skoro wirus nie został wyselekcjonowany, no to jak możemy mówić o jakiejkolwiek substancji, która może go, jakby to powiedzieć, leczyć. Co więcej, gdzieś trafiłem na profilu pana Mleczko-Tatkowskiego, że udostępnił jakiś wypowiedź jakiejś, jakiejś pani doktor, która stwierdziła, że badali próbki koronawirusowe, słuchajcie, i to się fajną całość złoży. Badali tysiąc pięćset testów dodatnich, który, na których był zdiagnozowany koronawirus i badali te próbki nie tymi metodami P C R, jakąś inną, tam pani tłumaczyła wyodrębnianie czegoś tam, zrobiłem screena tego, więc jeżeli ktoś będzie chciał się dowiedzieć dokładnie, to podam tą metodę, a jeżeli nie, no to moi drodzy, sprawdzicie sobie sami, tak? Tam było coś takiego, że ta pani właśnie przebadała tysiąc pięćset próbek inną metodą niż te właśnie P C R, które są nieefektywne, jak wiemy, sam twórca powiedział, że ten test nie służy do tej danej, jakby to powiedzieć, przypadłości. I, moi drodzy, tam wyszło, że z tych tysiąca pięciuset testów, które oni sprawdzali, żaden nie był, żaden nie był dodatni na COVID. I jak poprosili tą agencję, tą, nie wiem, tą główną, nie W H O, tylko tą drugą angielską, amerykańską, przepraszam, żeby wydali im dodatnią próbkę jakąś, bo chcieli coś porównać, to powiedzieli, że nie mają takiej, tak? Idąc dalej, teraz słuchajcie to, grypa, tak? To, co mówiłem też tam w niektórych filmikach. Grypa, słuchajcie, trzy lata temu, wiecie ile było ludzi chorych na grypę? cztery przecinek cztery miliona. Dwa lata temu wiecie, ile było chorych na grypę? trzy przecinek siedem miliona. A rok temu, słuchajcie, gdy to wszystko się zaczęło, było dziewięćset siedemdziesiąt trzy tysiące. Więc jakie są wnioski? Grypa przeszła, bo ja nie mówię, że słuchajcie, ja, ja czytałem książkę, tak jak mówiłem, z czterdziestego ósmego roku bodajże polskiego wirusologa, w której było napisane, że koronawirusy istnieją i zabijają głównie ludzi starszych z chorobami współistniejącymi i że jest to niegroźne dla dzieci, dla młodzieży, dla osób do tam załóżmy nawet pięćdziesiątki, tak? No i dobra, mamy to już o, o, odznaczone powiedzmy. I teraz zobaczcie dalej, moi drodzy. Ewoluowa-, trans-, transformowali grypę w, w coś innego, podpisują inne statystyki, więc za kłamanie, no to słuchajcie, no to za kłamanie i mataczenie, no to wiecie, jakie są, jakie powinny być no kary, no bo teraz wiele osób straciło życie, dobytek i tak dalej, i tak dalej przez, prze, prze, przez grypę, tak? Przez grypę, przez, przez jakiś śmieszny wirus, tak? Więc moi drodzy, mm, idźmy dalej. Teraz profesor ostatnio wypowiadał się na, leci na program, program taki na jedynce albo na dwójce wieczorem. Wieczorem taki łysy gości w okularach prowadzi, oni tam rozmawiają, zapraszają różne osoby z dwóch środowisk i tam konfrontują ich. I był doktor Hałat, który jest, słuchajcie, był ministrem zdrowia chyba pewnie do całego tego cyrku. I on też powiedział, że to jest operacja sztucznej inteligencji, moi drodzy, badanie strachu, badanie tego, co mogą rozegrać i tak dalej, i tak dalej, bo żadnych zachorowań, żadnego y, czegoś takiego jak to, co mamy, y, ten pan mówi, że nie ma, no bo nie można mówić o jakiejś epidemii, nie można mówić o innych rzeczach, jeżeli nie wiemy, z czego ona wynika, no i mówię, no nie ma, nie ma zgonów, tylko są po prostu zgony y, zamieniane właśnie, podstawiane, wszystko inne jest kowidem, y, tak wiemy o tym wcześniej, a normalnie, normalne choroby zniknęły po prostu, większość ludzi, tak jak był ten, gdzieś tam mi się przewinęło, że mąż wszedł, moi drodzy, do, do, do domu, wrócił wcześniej z pracy, patrzy, żona z kochankiem, no i przyjechała policja, on mówi, że nie żyją i oboje mieli COVID. No, no i to wiecie, tak pół żartem, pół serio, nie? Jeszcze tak jak mówiłem, w Iraku oczywiście papież sobie poleciał, normalnie wszyscy zdjęcia elegancko stoi ze sto osób, wystąp, występy, cyrk i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy się świetnie bawią. Kolejna rzecz jeszcze w weekend, nie wiem czy widzieliście, oczywiście też wiele protestów, wiele wszystkiego, ludzie się jednoczą, ludzie już mają świadomość tego właśnie jeszcze prawa naturalnego. Jest fajna grupa Prawo Naturalne na Facebooku, gdzie tam wiele ludzi na bieżąco rozwiązuje te prawy właśnie administracyjne, aby stać się wolnym człowiekiem. Jednak ja do tego na razie mam takie podejście, że jeżeli żaden papierek według mnie nie jest nic w stanie zmienić, jeżeli ja będę czuł się, że jestem od czegoś zależny, od jakiegoś papierka, posiadania go bądź nie, no to żyję w tej iluzji, że ten papierek wyznacza moją jakość życia, tak? Ja uważam, że to jest wszystko w głowie i, i no na razie no tak uważam, że po prostu tak uważam i czuję, że to wszystko jest w głowie i nie trzeba, słuchajcie, gdzieś, nie wiem, yy, wszystkiego robić, chociaż no z drugiej strony rozumiem, że to jest wystąpienie przeciw systemowi i tak dalej, jest takie praktyczne działanie, tak? No ale mówię, jeżeli pozwoli mi się ograniczyć przez jakiś papierek, świstek albo coś takiego, no to To wszystko tak naprawdę będzie w stanie nas zniewolić, więc dla mnie to jest taka sytuacja, jeszcze nie jest taka zero-jedynkowa, po prostu ja uważam, że jeżeli w głowie jesteśmy wyzwoleni, czujemy się wolni, to żaden papierek nie jest w stanie nas y, zniewolić, ani jakby to powiedzieć ubezwłasnowolnić. Taka jest moja y, opinia i zdanie w tym temacie. Jednak bardzo fajnie, że to się też rusza właśnie z tego punktu prawa naturalnego, dzięki czemu wiele osób widzi, że prawo korporacyjne, które narzucono, no nie jest w porządku i jest dla równych i równiejszych, tak? Moi drodzy, to jest, to jest, moi drodzy, nie, nie w porządku, ponieważ więksi mogą więcej, no i więksi będą mieli więcej, a mniejsi będą mieli mniej, idąc ich tropem myślenia. Tak samo zobaczcie sobie, fajna sytuacja miała miejsce w sobotę właśnie, gdzie premier gdzieś występował i słuchajcie, rolników z trzydziestu czy czterdziestu przebiegło tam do niego, bieg w podskokach, słuchajcie, razem z tą ochroną biegli w podskokach, także słuchajcie, nikt się już nie cacka. Nikt się już nie cacka i oni o tym wiedzą, że zbliża się to wszystko do końca, już to wszystko upadło i teraz mówię, bazują na elementach strachu, a my powinniśmy, moi drodzy, zająć się, zająć się sobą, zająć się tym, co sprawia nam radość, tym, dzięki czemu wzrastamy, tym, dzięki czemu, temu, dzięki czemu czujemy się, wiecie, w środku czujemy harmonię, spokój, jedność. I takimi też ludźmi się, ludźmi się otaczajmy, dobierajmy ludzi, którzy są wokół nas, którzy nas, którzy nam pomagają wznosić się i działać pomimo naszych ograniczeń, pomagają nam je zauważyć i stawić im czoła, a nie wytykać i mówić nie uda ci się, bo to, nie uda ci się, bo tamto. Tak, tacy ludzie są, ja tak uważam, przynajmniej niepotrzebni i nieważne, czy by to była, nie wiem, moja mama, nie wiem, ojciec, ktokolwiek z rodziny, out. Jeżeli coś takiego, no to yy, nie zadaję się, wiecie, na... Nie, nie, nie słucham takiej osoby. Oczywiście gdzieś tam w życiu ją trzymam, ale nie, nie słucham takiej osoby opinii, no bo jest to krzywdzące zarówno dla niej, jak i dla niej samej, taka autodestrukcja, tak? Więc świadomie sobie dobieram ludzi i, i, i tyle, moi drodzy, bo dzięki temu można właśnie iść wyżej, a jeżeli ktoś nas ciągle trzyma na jakimś łańcuchu i mówi nie uda ci się i tak dalej, i tak dalej, no to masz cały czas te skrzydełka skubane, podskupiwane, obrabiane i tak dalej, i tak dalej, więc no nie jesteśmy w stanie pełnej rozpiętości i pełnego wymiaru swoich, swoich możliwości poznać, tak? Więc moi drodzy, miłość, harmonia, jedność. Jednoczymy się, wspomagamy się, dzielimy się tym, co mamy, działamy na tych pozytywnych wibracjach, radość, szczęście, uśmiech, miłość, współczucie i tak dalej. I moi drodzy, wszystko zmienia się, wszystko idzie w lepszym kierunku, zmienia się w lepszą stronę. Wszystkie te elementy, które teraz mówię, wychodzą jakby nie do końca negatywne, korzystne jest to oczyszczanie się, oczyszczanie się zarówno nas, jak i całej, całej, mówię, planety, naszego organizmu, którym jest Ziemia. Więc moi drodzy, pamiętajmy, że jesteśmy jednością, jesteśmy połączeni. Pamiętajmy, że Robiąc komuś coś na złość, robimy tak naprawdę sobie na złość. Mówiąc o kim coś złego, mówimy o sobie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc, moi drodzy, czasem warto nie mówić nic, uśmiechnąć się, niż gdzieś tam się podpalać i na siłę starać się swoje zdanie przetłumaczyć, ponieważ to do niczego, do niczego nie prowadzi, no bo wojując, no nie można, nie wiem, no nie, jeżeli dwie strony wojują, no to jedna przegrywa, drugiej jest przykro, tak? Więc czasem właśnie, jeżeli już widzimy, że ktoś gdzieś jest na podobnym etapie, na którym my byliśmy, ma podobne doświadczenie, albo mm, gdzieś widzimy, że ta osoba stara się gdzieś, jest pomiędzy, no to słuchajcie, jeżeli ta osoba będzie chciała, to znajdzie, znajdzie wyjście, znajdzie ym, możliwość rozmowy, czy to z nami, czy z kimś innym i dzięki nam bądź innej osobie, przede wszystkim dzięki samemu sobie, ta osoba pójdzie dalej, a jeżeli my na siłę będziemy chcieli kogoś zmieniać, tłumaczyć mu coś, to efekty, uwierzcie mi, będą ym, odwrotne, tak? Więc, moi drodzy, świat się zmienia, a my wraz z nim, tak? Więc mm, albo możemy w tej zmianie uczestniczyć i stanąć po stronie właśnie wolnych ludzi, albo możemy dalej wspierać system korporacyjny. Wybór jest y, dla mnie prosty, ja już wybrałem dawno i życzę Wam wszystkim trafnych wyborów, wsparcia w sobie i w bliskich, jak i pokochania, moi drodzy, samych siebie, bo tylko wtedy, pokochania i akceptacji samych siebie, bo tylko wtedy będziemy mogli prawdziwie pokochać drugą osobę. Wszystkiego dobrego, wspaniałego dnia i do zobaczenia. Dzięki wielkie jeszcze raz, że jesteście. Dzięki za wszystkie wsparcia, dzięki za, za dobre słowo, za wiele fajnych rozmów, z których wyniknęły różne fajne doświadczenia, fajne pomysły. Dziękuję Wam za to z całego serca. Do zobaczenia, do usłyszenia i tyle.